Dymy są!
To jakie dymy?
O stary.
Co ty robisz? Co ty zrobiłeś? Mówiłem, kolegów nie przyprowadzaj. Nie no. Ty no ale nam rozwalą to, uciekaj szybko. Zamknij! No <laughs> zamknij to.
Ej, ściany tu nie... A nie, dobra, jest ściana.
No niszczą nam ściany, dobra.
Kurde, otwieraj to!
Musimy wyjść.
Walimy i napyrę.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę pierwszy.
Ale dymy, ale dymy.
No mówiłem, żebyś kolegów nie przyprowadzał, to nie.
No ja tylko tam stałem.
Że pół wioski przyprowadziłeś, no.
Kurde, Iron Sword has broke.
Kurde, takie przywitanie.
Ej, ale czekaj, one dalej tu nie wchodzą? Jakaś osłona tutaj jest?
Wchodzą, wchodzą.
Ciul! Wchodzą!
O, wszyscy? Wszyscy, nice. Jeez.
Stary, ja dostałem nauczkę, żeby nie... Ale ja w domu się wylogowałem chyba, nie?
Co za hop. Nie wiem, ale zrobiłem sobie jedzenie. No i będzie można iść.
Zjemy coś. Kurde, bo normalnie dym taki był. To ja tu wchodzę sobie, nie? A tu słyszę za mną... Nie, twoja stara. Się obracam, ty. A tu lecą gobliny, nie? Jakieś wilki jeszcze z drugiej strony. Mówię, co jest?
No bo ty kurde zawsze kłopoty ściągasz.
Ale ja się tu w bazie wylogowywałem chyba.
Nie wiem. Siebie pytaj się mnie, a nie się mnie.
Popatrz mi w oczy, popatrz mi w oczy i powiedz, co ja tam robiłem.
Lałeś pewnie, kurde. Żeś zaszedł po pijaku i nie pamięta. <laughs>
Ile masz jedzenia?
Ja już full sobie zrobiłem. Dobra.
To ja zjem.
Tutaj będziemy musieli to zanieść tam do tego miejsca. Więc...
Ale ja muszę sworda, ja nie mam na sworda ty.
No to zrób sobie eksa. I musisz mnie eskortować, ja to będę niósł. Niestety nie mogę z tym biegać. Więc ja już może wyruszę. A ty się pośpiesz. Weź mi tu świeć. Sobie świecisz, czy mi świecisz?
O, węgiel. Kobaci jedno naci, bo to niedźwiedź.
Gdzie jest niedźwiedź? O kurde, do lewej. Może nas nie zauważy.
A ja udaję ten, część. Patrz, on mnie nie widzi, schowałem się za tym. Pa, widzisz to? Pak, jestem sneaky biki.
No.
Pa. Chłop się nie szczaił, że tu kurde kubeł idzie na śmieci, nie? <laughs> Pa, kurde. Ty jestem babo z wąsem, nie?
Pabo z wąsem.
O kurde, tu nie przejdziemy tak łatwo. Postaw część, tu trzeba zrobić.
Nie, nie, pa, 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 pa.
Tam na pewno. Znaleźli cię. Zatra! Ale mnie sieknął, ty.
Dawaj ich. Kurde, bijemy. O. Ale nie ukrywam, że boli. Boli, boli. Ała, leżę.
Dostałem dzidą w dupę. <laughs>
Nie mogę. Ty się jeszcze zrespiłeś z tą dzidą w dupie.
Nie, nie. <laughs> Ała! Kurde, jak to wygląda, ty.
Zamknij drzwi za sobą.
A, bo to jest niedźwiedź!
O?
Chyba mi mówiłem ci, żebyś się nie bawił z niedźwiedziami.
Tu niedźwiedź naskrobał.
Czekaj, ty mi powiedz lepiej, gdzie jest ta część, która to była.
Kurde mać.
Widzisz tą część gdzieś?
Nie.
No nie ma jej. O nie, zepsuła mi się broń. No i padłem znowu, no nie mogę!
Ej, trzeba kampa tutaj zrobić bliżej.
Bo ja go wyrzuciłem.
Sworda masz. A, broken, dobra.
Nie wiem, no nie ma tej części nigdzie, no chyba, że gdzieś tutaj leży i jesteśmy ślepi, ale no ja mam wrażenie, że po prostu to zniknęło.
Aha, ale daj tego kola, tu obóz zrobimy w jakimś bezpiecznym miejscu.
O, gdzie? Czekaj, masz.
Tam może na górze.
Ej, ja bym dał, chodź, mam pomysł gdzie. Przy tym piecu takim, tylko gdzie ten piec? Tu był ten piec. Ja musimy przejść. O, tu jest ten piec, który musimy naprawić i ja bym gdzieś tutaj niedaleko tego pieca zrobił kampa. Gdzieś tu na boku nawet.
Co, w rogu?
O, no może być tutaj. Dobra, no ja sobie tu ustawiłem tego. Ale i tak, i tak musimy zrobić piec, znaleźć irona, żeby gdzieś tu bliżej zrobić. Gdzieś tu bliżej zrobić ten mechanizm i go po prostu tu dotargać.
Dobra, ale i tak muszę jakieś skrapy znaleźć, żeby sobie łóżko dać, bo będę się respił tam.
To znajdziemy, to chodź, chodź. O, iron, patrz, masz. Można, ale no łatwiej będzie gotowy już chyba. Albo zresztą nie wiem.
5 irona potrzebujemy, a więcej się wykopie pewnie.
O, furnance. A ja furnance tu postawię.
O, no dawaj. Ja postaram się ściany, może się uda zrobić.
Daj większe ognisko, bo tutaj mamy mało miejsca i no średnio się buduje. O, fajnie. Dobra. Daję to do przetapiania teraz.
O fuck, wilki.
To, no nie, no nie mogę, no.
Zostaw moje mięso!
Mięso kradnie? Nie daj mu!
No, przez tu wlazł.
Wal go! No.
No i teraz ty jesteś mięsem.
Dobrze, weź zbierz mięso, bo nie mam miejsca.
Bo w sumie nie wiem, czekaj, może nie rozbijają się tak o hopsiu, bo zaraz będziemy szli dalej.
Ale no, skrzynki się przydadzą, żeby ogólnie jakoś tu nawet po prostu na chwilę chociaż.
Tylko że ja właśnie chciałbym się tu respić w sumie.
No ten resp będzie dobry tutaj, dlatego warto imo zrobić sobie tu przystanek. Ja idę po kamień. No chodzi o to, że to jest resp.
Ty, znalazłem!
Co znalazłeś?
Część!
O!
Pa, gdzie to wykopali gnoje?
Co jest, ty? Ale to skitrali.
Ale pa, daleko, cześć wozę?
The fuck? Dobra, dawaj, idziemy to zanieść.
Niosę tę turbinę do Passata.
No i tu trzeba wskoczyć. I to jest problem. Możesz mi to podać jakoś tu.
Albo możesz deskę wybudować jeszcze do przodu.
Dobra, montuję. Okej, chyba wszystko.
Dobra, idziemy na dół.
O cholera. Dzieje się.
I otwiera się już? No tak bez pytania otwierają?
O kurwa.
A, bo to jest piec.
<laughs> Palenisko.
O chłopie, będziemy mogli lepsze te robić tutaj pewnie, lepszy kill off.
Co to?
Dobrze, że się tu osiedliliśmy, patrz.
Wyczuliśmy, wyczuliśmy. Pali się w piecu od razu, centralne idzie, patrz.
Kurde, ciepło, fajnie.
O kurde, dupo ogniem, Mamo, jadę, co?
O! Co jest, ty? Kurwa, na co to jest ten piec, ty? Co to jest za jakaś technologia? Kurde, jakiś ten to jest. Ekogroszek chyba.
O, ale mamy.
O, lecek poleciało.
Fuck.
Co?
Usłyszeli to.
O nie!
Mamy dymy, mamy dymy. Gdzie oni są?
O, tu jest!
Ja, kurwa, zasadzka.
O!
Wojna. Nie oddamy wam ognia, kurde.
Nasz ogień! Kurde. Będziemy musieli tu zabarykadować, słuchaj.
Nie dostaniecie tego. Ale oni z góry skaczą gdzieś.
Ale chodzi mi ogólnie na przyszłość.
O, duży przyszedł. Ja nie mogę, ty.
Nie mogą się przedostać, why me? Musimy bronić tego pieca za wszelką cenę.
Ty, ścianę tu możemy dać.
Nie mam kamienia.
Dawaj tego brzydkiego.
Który to jest brzydki, bo nie wiem.
Każdy. Szafir poleciał. Kurde, broken.
Podniosłem go, podniosłem go. Szybko naprawiaj! Pilnuję, kryję, kryję. Naprawiaj.
Kurde, dostałem strzałem w oko.
Pierw w dupę, teraz w oko dostałeś? Ła!
Dawaj tych małych najpierw.
Ty, coraz więcej ich. Cofnij się, cofnij się. Jest niebezpiecznie.
Ty, ale go kopłem. Jak mu z buta pociągnął, jak mu z laczka pociągnął. Ła.
Ała, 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 bardzo mocno dostałem. Ała, muszę wycofać. Cofaj się powoli.
Trzeba kajtować.
Kurde, nie mam HP. Ja nie mam HP, mam dosłownie 0 HP.
Ja chyba jedzenie zrobiłem na stole, idź.
Idę. Idę, idę, idę.
Ole mi się...
Dobra, wracam.
O, chyba umrę.
Nie umieraj. O Jezu, co tu się dzieje?
Nie żyję.
Co tu się dzieje? Nie oddam wam pieca, złodzieje. Kupcie sobie własny.
Musisz to wybronić. Musisz chować się za filarami, bo z łuku wali jeden.
Ty, strzelił swojego.
Ty, nie przewidzieliśmy tego, że mogliśmy się że tak będą atakować. Mogliśmy się zabunkrować.
Powiem ci, że to było nie do przemyślenia, że będą nas atakować.
W sumie mogliśmy się spodziewać, bo tam mieli obóz, a tutaj nagle hałas się zrobił, nie? I się piec pali centralny, nie? Ty, może Kaj to ich i na siebie, może sobie damage będą zadawać.
No właśnie już się zabiło kilka o siebie.
Pa, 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 biją się głupki.
Ale to tylko te małe i duże chyba.
Po 18 się biją, ty.
O nie, zepsuło mi się!
Ale dym, ty. Horda swoich bije, czaisz. Oni skaczą z góry gdzieś gnoje.
O Jezu, jeszcze tych tutaj pulnąłem. Szybko! Oj. Trochę za wysoko.
Ty, ale odpolowały się? A nie, oni tak...
Dobra, muszę zatrzymać staminę, żeby się tam dostać.
Ty, jakbyś wszedł na jakiś... O kurde. Uważaj, bo oni z łuku walą.
Oła! Ale oberwałem, ty. Wiem, gdzie muszę pójść. Patrz. Zablokowani. O, oni tu są na górze!
No to grubo. A bo oni się wkopują w ziemię i się chyba...
Ała.
Aha, <laughs> i się tepają.
Dobra, ale ja mam tutaj, no.
Czekaj, może się odpulują.
Łóżko.
Ty, odpulowałem się.
Stałem. A ty się podniosłeś? Nie.
Nie. No bo ja nie mam łóżka.
Idę do ciebie, idę do ciebie. Chyba się odpulowali, no.
No, schowałem. Na lewo stoi jeden, widziałeś? Idzie, idzie.
Dawaj.
Uważaj, idzie, idzie. Czekaj, ja idę jedzenie zrobić.
Też idę po... A czekaj, czekaj, czekaj. Właśnie może on pójdzie, może on stąd sobie wyjdzie.
Jakąś owocową sałatkę robię.
Dobra jest, dobra, już próbowałem. Ty, ale oni bardzo dużo coinów podropili.
No.
Nie wiem, do czego te coiny.
Ej, rób workbencha, nie?
Ale w sensie, żeby naprawiać itemy.
I będzie można strzały i łuk robić. Albo ja zrobię. Nie, nie mogę.
Tutaj w tym piecu można chyba.
A nie, mogę? Mogę? Mogę workbencha zrobić.